Jak wyrazić wdzięczność komuś, kto uratował mi życie? Jak podziękować komuś, kto uratował moje dziecko z pożaru?
Służba publiczna to bardzo trudne i wymagające zadanie, bo często ci, którzy służą Polsce jako funkcjonariusze, jako żołnierze, nie mogą liczyć na żadną nagrodę.
Orły służby publicznej są wszędzie, są w każdym zakątku Polski, bo to są ludzie, którzy służą nam każdego dnia.
Którzy są wszyscy obecni wśród nas, a o których nie jest zbyt głośno.
Swoją postawą godną naśladowania właśnie mogą być inspiracją dla innych osób.
Niejednokrotnie starałem się to robić, nie podając swoich nazwisk, staram się pozostać w cieniu.
Nagroda Orzeł Służby Publicznej powstała po to, żeby docenić osoby, żołnierzy i funkcjonariuszy służby publicznej, którzy wykazali się ponadprzeciętnym zaangażowaniem w budowanie bezpieczeństwa i spokoju każdego z nas. Jest też hołdem dla środowiska naszych obrońców, których pracy jesteśmy głównymi beneficjentami.
Współpracuję z Fundacją Dorastaj z Nami prawie od 10 lat i wspieram cały sztab ludzi, który pracuje dla tej fundacji, która wspiera z kolei dzieci, które straciły swoich rodziców, funkcjonariuszy publicznych.
Fundacja Dorastaj z Nami robi wyjątkową robotę i dlatego uważam, że należy wspierać podopiecznych Fundacji Dorastaj z Nami.
A nasi bohaterowie zasługują na to, żeby ich rodzinami, gdyby zdarzyło się najgorsze, zajął się ktoś w tak mądry sposób, jak robi to Fundacja Dorastaj z Nami.
Pomóżmy im.
Wspierajcie Fundację Dorastaj z Nami.